Wojna wisi na włosku. Moja babcia wspominała, że ksiądz w 1939 roku wyszedł na ambonę i właśnie mówił: wojna wisi na włosku. Pomódlmy się. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stoję przy obrazie Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Zwróćcie uwagę na postać Jezusa Chrystusa, który patrzy na anioła, który w ręku podaje mu krzyż. Mały Jezus spogląda na krzyż, który go czeka. Jezus od samego początku wiedział, po co przyszedł, i wiedział, że przyszedł cierpieć za grzeszników, pokutować za nasze grzechy. Drodzy bracia i siostry, i nam od czasu do czasu przychodzi ponosić skutki grzechów naszych albo grzechów innych ludzi. I w ten sposób stajemy się współuczestnikami tych cierpień, którymi Jezus zbawił świat, jeżeli do tych cierpień podejdziemy po Bożemu. I dzisiaj chcę Was jakby troszeczkę przygotować na to, co, daj Boże, nigdy nie nastąpi, ale nad czym też musimy podjąć refleksję. Mówiąc, że tego nie ma, nie znaczy, że tego uciekniemy. Uciekniemy przed tym. Drodzy bracia i siostry, świat jest dzisiaj bardzo podzielony. I nie trzeba się patrzeć na wschód, na zachód, na Rosję, Chiny i Stany Zjednoczone, na zachód, ale popatrzeć na nasze rodziny, na nasze społeczności, jak bardzo jesteśmy podzieleni i tak mało jest woli pojednania, tak mało jest miłości. Dlatego jakby świat jest przygotowany na jakiś konflikt. Skoro my nie wytrzymujemy, rzucamy się sobie do oczu, tocząc wojny małe i duże o różne idee, i tak mało w nas właśnie tej gotowości miłowania. Chcę Wam przeczytać dzisiaj dwa fragmenty z książki świętego naszego księdza biskupa Józefa Bilczewskiego. Święty, który żył i służył ludziom przed wojną we Lwowie. Żył w czasie, kiedy była pierwsza wojna światowa, potem kiedy była rewolucja październikowa, kiedy była wojna polsko-bolszewicka, wojna polsko-ukraińska. Jest człowiekiem, który przeżył czas trudny. I dzisiaj przeczytam Wam fragment list polowy do bojowników naszych żywych i zmarłych, napisany w 1916 roku.
Dłuży wam się wojna? Od was zależy, kiedy się ma skończyć. Jest ona sądem Bożym nad światem. Bóg karze ludzkość jej własnymi rękami. Chłosta ją biczami, które sama na siebie skręciła. W zaraniu dziejów Stwórca znalazł z żalem, iż człowiek, którego uczynił mało co mniejszym od aniołów, napiął wszystkie swe myśli ku złemu, że cały stał się ciałem i zesłał na świat potop. Dziś Pan zastępów ponownie stwierdził, iż duch ludzki zwrócił się swoje myśli przeciw Stwórcy, że fałsz ogłosił prawdą, rozpustę cnotą, że znowu stał się ciałem. I przyszedł na ziemię potworny potop. Tym razem potop krwi. Gdy zaś tak jest, że to grzech sprowadził na świat wojnę, już wiecie i rok, i miesiąc, i dzień, kiedy ona ustanie. Skończy się, skoro ludzkość ozdrowi swoje myślenie i serce. Gdy, jak po wszystkie czasy być powinno, <clears throat> duszą kultury ogłosi kulturę duszy, opartą bez zastrzeżeń i bez wyjątku na prawie Bożym, na prawdzie, na sprawiedliwości międzynarodowej, na powszechnej miłości. Tyle wiadomości i testamentu od naszych kochanych zmarłych. I jeszcze jeden fragment. W usta żyjących żołnierzy święty Józef w tym swoim liście wkłada takie słowa. Nie trwóżcie się zbytnio, wołają oni, ani nie lękajcie się. Wiecie, umiłowani nasi, że my za obronę i twierdzę obraliśmy Boga i schronisko nasze zgotowaliśmy w Bogu Najwyższym. 1000 legło już obok boku naszego i 1000 tysięcy po prawicy naszej, a nas pociski nieprzyjacielskie nie dosięgły. Nie tknęła nas też zaraza, co się szerzy w mroku, ani epidemia, co grasuje w południe. Ufamy też mocno, iż w przyszłości nie przystąpi do nas zło, ani się zbliży klęska żadna.
Jeżeli zaś stanie się inaczej, jeśli śmierć, co wciąż jest z nami, schwyci nas, to nie mniej imię Pańskie wielbić będziemy. Wzięliśmy dobre z ręki Ojca Niebieskiego, czemu byśmy z równym poddaniem się nie mieli wziąć, co chwilowo wydaje się nam złem. My tu zresztą ze śmiercią obyci i dobrze na nią przygotowani. W jej obliczu spoważnieli nawet ci, którzy w domu byli przemądrzali i rzekomo ani Boga, ani ludzi się nie bali. Z początku śmiali się z nas, że co chwila krzyżem świętym się żegnamy, ale widząc, jaką podporę moralną daje nam wiara, jak my, zdani na opatrzność, zachowujemy w niebezpieczeństwie spokój ducha, już tego nie czynią. Pożyczają od nas książki do modlitwy. Kilka dni temu, kiedy do szturmu uderzaliśmy, krzyczeli z nami Jezus Maryja. Po bitwie niektórzy z nich zsunęli się przed naszym księdzem na kolana do spowiedzi. Mówili potem, że teraz bardzo są szczęśliwi. Sami spowiadamy się, gdy tylko sposobność ku temu mamy. I zawsze też przystępujemy do Komunii Świętej, która jest wypróbowanym naszym najmocniejszym chlebem wojennym. Ukochani, i wielkim ukrzepieniem naszym jest też koronka, czyli różaniec. Nie porachować, ile ich już zmówiliśmy. Udręka tu niemała, ale wszystkie trudy chętnie znosimy w nadziei, że to wam, ojczyźnie, będzie lepiej. Drodzy bracia i siostry, przyjmijcie te fragmenty z wielką nadzieją w to, że staniemy na wysokości zadania i teraz w tym czasie nie będziemy śledzić portali, nie będziemy rozsyłać wiadomości, żeby jeszcze bardziej skłócać się, żeby jeszcze bardziej się niepokoić, ale że padniemy na kolana i będziemy się modlić. W chwilach ciężkich jest taka tendencja, żeby śledzić to, co się dzieje i analizować, ale my musimy się rzucić na kolana. To, co najważniejsze informacje wiemy. Najważniejsze informacje dojdą do nas tak czy inaczej, a my musimy być na kolanach przed Panem Bogiem.
Przed Matką Bożą nieustającej pomocy. Ona jest nieustannie gotowa nam pomagać. To ona jest Matką, która zna powagę chwili i ona, tak jak była z nami do tej pory, tak i teraz pozostanie, bo jest Matką na dobre i na złe. Jest Matką w pokoju, jest Matką w czasie niebezpieczeństwa. I dlatego uciekajmy się do niej, do Matki Bożej nieustającej pomocy. W tym czasie, który jest czasem niespokojnym. I módlmy się o pokój. Módlmy się o pokój dla Ukrainy, módlmy się o pokój dla świata całego, bo świat potrzebuje naszej modlitwy. Maryja potrzebuje tych, którzy odpowiedzą na jej wezwanie. Módlcie się o pokój. Pokój, pokój, pokój. Niech będzie pokój między Bogiem i człowiekiem. Niech będzie pokój między ludźmi nawzajem. Amen. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.